Guiness Storehouse jest najpopularniejszą atrakcją turystyczną Dublina. W tym roku browar tego niezwykle popularnego trunku o czarnym kolorze spodziewa się milionowego gościa. Z pomocą naszego przewodnika dowiemy się o historii, jak i o czasach współczesnych Guinnessa.
Um, in the storehouse, we started here in December two thousand.
Jestem w magazynie, gdzie wszystko rozpoczęło się w grudniu dwutysięcznego roku.
So it was used originally for fermentation, and it was built between nineteen oh two and nineteen oh four.
To pomieszczenie, zbudowane w latach tysiąc dziewięćset dwa do tysiąc dziewięćset cztery, było oryginalnie używane do fermentacji.
It's a steel-framed building, and it's in the shape of a giant pint glass of Guinness as well.
Konstrukcja tego budynku jest stworzona na podobieństwo gigantycznego pinta Guinnessa i gdybyśmy chcieli go wypełnić regularnymi pintami, to pomieściłby ich aż czternaście i pół miliona.
And if we were to fill the giant pint glass, it would hold fourteen point two million regular pints of Guinness. And then the gravity bar on the seventh floor is the kind of head of the pint as well. So that's the really high point of the whole experience.
Gravity Bar na siódmym piętrze stwarza wrażenie piany na czubku tego gigantycznego pinta i jest to ostatni punkt przygody z Guinnessem w tym budynku.
And in the centre of the floor, down in the atrium, we have a copy of the original lease that Arthur Guinness signed. So he took over this site in seventeen fifty-nine, and um, it's been in the Guinness family right on up until the late nineteen nineties, and now it's just owned by shareholders and things like that, okay?
Na samym dole przy wejściu znajduje się kopia listu podpisanego przez Artura Guinnessa, który przejął ten teren w tysiąc siedemset pięćdziesiątym dziewiątym roku i który należał do jego spadkobierców do końca lat dziewięćdziesiątych, a potem został kupiony przez konsorcja.
So then we've got four main ingredients in Guinness. It's barley, water, hops and yeast.
Cztery podstawowe składniki tego piwa to pszenica, woda, chmiel i drożdże.
And the barley, the water and the yeast are all either Irish sourced or Irish grown. And the hops is the only ingredient that we can't grow here because the Irish climate is so bad.
Pszenica, woda i drożdże pochodzą z Irlandii, a chmiel ze względu na niesprzyjający klimat pochodzi z Australii, Nowej Zelandii i Czech.
So it's imported from Australia, New Zealand and the Czech Republic.
Największą część Guinnessa, około siedemdziesiąt procent, stanowi prażona pszenica i to nadaje temu piwu specyficzny i rozpoznawalny smak.
And then the roasted barley makes up the largest percentage of the Guinness. So that makes up about seventy percent of it. And that's what gives Guinness the really distinctive taste and flavour as well.
Wycieczce po browarze towarzyszy wiele prezentacji multimedialnych połączonych z zabytkowymi sprzętami używanymi do produkcji. Wiele zaskakujących historii wiąże się z tym tradycyjnym irlandzkim piwem.
The Guinness Book of Records came about in a pub. One of the main guys Guinness is in the pub came out and started arguing over what bird was the fastest in the world, and they just couldn't agree on it.
Księga rekordów Guinnessa została wymyślona w pubie przez jednego z głównych dyrektorów, który wdał się w kłótnię z parą pracowników na temat, który ptak jest najszybszy na świecie.
And so then the guy from Guinness decided it'd be a really great idea to compile a book of facts, because he kind of thought that in pubs around the world this would happen all the time.
Nie mogli dojść do porozumienia w tej kwestii. Dyrektor pomyślał, że pewnie niejednokrotnie dochodzi do tego typu sprzeczek po kilku piwach w różnych pubach na świecie.
People that have had a few drinks might argue about what was fastest or what was the tallest.
Postanowił stworzyć książkę, która by takie fakty przedstawiała. I tak z czasem książka się powiększała i powiększała, aż stała się słynną księgą rekordów Guinnessa.
So yeah, he started building up a book of facts, and that gradually got bigger and bigger then to make the Guinness Book of Records as well.
Jeśli ktoś ma wątpliwości, do kogo należy narodowy symbol Irlandczyków, również może je rozwiać w tym miejscu.
The Irish harp, um, it's a traditional Irish instrument.
Tradycyjna irlandzka harfa została zaadaptowana przez Artura Guinnessa jako symbol jego trunku w osiemnastym wieku, więc znajduje się ona na każdej szklance Guinnessa.
Arthur Guinness decided to adopt it as the symbol of Guinness back in the eighteenth century. So you might recognise it from the glasses.
Kiedy Irlandia uzyskała niepodległość na początku dwudziestego wieku, rząd irlandzki postanowił użyć harfy jako symbolu narodowego, ale ten symbol należał już do Guinnessa i nie mogli go użyć.
Every pint of Guinness should have the little harp on it. Uh, when Ireland became a free state in the early twentieth century, the Irish government wanted to adopt the harp as the symbol of Ireland. But because Guinness had it already, they weren't allowed to have it.
Rozwiązaniem dla rządu było obrócenie harfy do góry nogami i w ten sposób stała się ona symbolem Irlandii.
So the Irish government actually had to flip the harp the wrong way around. So that's the symbol of Ireland now. So if you look at your euro coin, you'll see that the harp is the wrong way around as well.
Jeśli spojrzysz na monetę euro, to również zauważysz, że ta harfa jest przekręcona.
Okay.
Zwiedzanie browaru Guinnessa kosztuje czternaście euro od osoby dorosłej. Aby poznać historię browaru aż do dnia dzisiejszego, trzeba przewędrować przez sześć pięter tego nietypowego budynku, a swoją wycieczkę zakończyć na siódmym piętrze, z którego można podziwiać panoramę Dublina, popijając darmowego pinta Guinnessa.